Pasjonaci pływania, biegów i jazdy na rowerze zjechali kilka dni temu na czwarty Międzynarodowy Triathlon Policyjny w Ostrowie. Tegoroczne zawody były jeszcze bardziej konkurencyjne od tych organizowanych w latach ubiegłych, gdyż po raz pierwszy połączone zostały z Pucharem Polski w triatlonie oraz mini-triatlonem dla młodzieży. Tradycyjnie zawody zainaugurowane zostały na ostrowskim rynku.
Chcę przekazać Wam przede wszystkim życzenia najlepszych wyników na dzisiejszych zmaganiach. Przekazać w imieniu własnym wszystkich policjantów województwa wielkopolskiego, wszystkim zawodnikom, a szczególnie policjantom, którzy dzisiaj walczą o tytuł mistrza kraju wśród policjantów. W imieniu własnym, w imieniu również komendanta głównego policji, który jest patronem tej imprezy. Jest to czwarta edycja, na pewno będzie piąta. Dzisiaj już wszystkich zawodników zapraszamy do udziału za rok. A czwarty Międzynarodowy Triathlon Policyjny oraz Puchar Polski w triatlonie uważam za otwarty.
Dziękujemy, panie komendancie. Komendant wojewódzki Wielkopolski.
Po uroczystym rozpoczęciu i prezentacji zawodników uczestnicy zawodów przenieśli się, a raczej przejechali na rowerach na Ostrowskie Piaski, gdzie czekała na nich świetnie przygotowana trasa zawodów.
I zapraszamy do spożywania posiłku, który było w pierwszym historycznym mini triatlonie.
Zawodnicy będą brali udział w pływaniu, bieganiu i jeździe na rowerze. Jest to pierwszy tak wielka impreza, ponieważ w tej chwili jest to Puchar Polski. Nie tylko startują policjanci w swojej konkurencji oddzielnej i są oddzielnie klasyfikowani, ale jest to pierwszy raz w Ostrowie zorganizowany Puchar Polski, gdzie startują zawodowcy.
Międzynarodowy Triathlon Policyjny cieszy się z roku na rok coraz większym zainteresowaniem. Podczas tegorocznej edycji w szranki stanęło 37 policjantów z Polski i z zagranicy.
Szeretjük az ilyenfajta kihívásokat, de szeretjük nagyon ezt a fajta kihívást.
Dostaliśmy z Polski zaproszenie i dlatego postanowiłem tutaj przyjechać. Nigdy nie brałem udziału w triatlonach, w Polsce startuję po raz pierwszy.
Még első nap veszünk részt triatlonon, de otthon is vannak, csak arra nem vagyunk hivatalosak.
No, cały rok trenuję pod okiem trenera pana Ciesielskiego. Cały rok są to przygotowania tak pływackie, kolarskie i biegowe. Startujemy w biegach, na zawodach, na rowerach górskich, na szosowych i tak się przygotowujemy przez cały rok.
A brał pan wcześniej już udział w tego typu zawodach?
Tak, tutaj jestem po raz trzeci. Co roku biorę udział w zawodach triatlonowych otwartych, poza kategorią policyjną i tak startujemy tutaj już trzeci rok.
Podczas zawodów swoje przedstawicielki miała także płeć piękna. Reprezentowały ją dwie policjantki, Katarzyna Winter-Droszczak z Komendy Wojewódzkiej z Wrocławia oraz Wioleta Szczebak z KMP Łódź.
Ponieważ generalnie bardzo interesuję się sportem, lubię sport, jestem policjantką i nie tylko uczestniczę w triatlonach, również biegam i jakby pierwotną dyscypliną było bieganie, a później po prostu dołożyłam sobie kolejne dyscypliny, ponieważ jest to urozmaicenie i sprawdzenie swoich sił, umiejętności i no na pewno hartuje to w nas pewne wartości.
A jak wyglądały przygotowania?
Przygotowania wyglądają tak, że trzeba biegać, trzeba pływać, trzeba jeździć na rowerze, robić to systematycznie, no i włożyć to w dużo wysiłku, ponieważ jest to ciężka dyscyplina i wymaga dużo, dużo samozaparcia i chęci. <laughs>
Dobrze oznakowane i zabezpieczone trasy, a także po raz pierwszy w tym roku wprowadzony pomiar chipowy czasu uczestników to były główne atuty tegorocznego triatlonu.
W latach ubiegłych sprawiało nam trochę kłopotu klasyfikowanie zawodników, ponieważ trzeba było mierzyć czas ręcznie. Wymagało to troszeczkę czasu, żeby podliczyć, podsumować. W tej chwili, z uwagi na to, że jest to po raz pierwszy organizowany Puchar Polski, gdzie trzeba już profesjonalnie do tego podejść, ponieważ tam zawodnicy liczą każdą sekundę, trzeba było wprowadzić pomiar tak zwany chipowy. Udało się załatwić firmę, która obsługuje właśnie tego typu wielkie imprezy jak Puchary Polski, Mistrzostwa Polski. Przyjechali ze swoim sprzętem i właśnie jest pomiar tego czasu. Będziemy mieli czas już po zakończeniu każdej konkurencji dokładny co do setnej sekundy.
Bezpośrednio przed startem każdy z zawodników otrzymywał swój chip i numer identyfikacyjny. W ten sposób przygotowani zawodnicy czekali już tylko na ostatnie instrukcje sędziego.
Startujemy w części pływackiej. Z wody, z głębokości mniej więcej od kolan, płyniemy w stronę boi na wprost żółtej, mijamy ją lewym barkiem, następnie druga boja po lewej stronie widoczna z plaży, również lewym barkiem i kierujemy się w stronę żółtej bramy do wyjścia z wody, dowolną trasą.
Dystans jest to jedno okrążenie pływackie. Następnie udajemy się do boksu rowerowego. Miejsce znane dla wszystkich. Zabieramy rower i kontynuujemy wyścig kolarski. Trzy okrążenia. Apeluję o bardzo bezpieczną jazdę przy nawrotach, ponieważ cały wyścig odbywa się na jednej trasie w tom i z powrotem. Przy nawrotach wyraźnie proszę zwolnić, kontrolować sytuację, żeby było bezpiecznie. Po zakończeniu wyścigu kolarskiego wyruszamy na trasę biegową. Dwa okrążenia biegu. Sprzęt jest pilnowany w boksie, a na trasie też jest zostawić. Proszę wyrównać w linii. Panowie, linię tworzymy jedną. Jeszcze panowie proszę wyrównać.
Byli także spóźnialscy, jak ten oto policjant, który najwyraźniej nie znał dokładnej godziny startu. Zawodnicy mieli do pokonania dystans 800 metrów.
To jest, to są wszyscy piankowych.
Po wyjściu z wody zawodnicy musieli przebiec kilkadziesiąt metrów aż do stanowisk rowerowych, gdzie następnie mieli kilka sekund na przebranie się i przejście do kolejnego etapu, którym była jazda na rowerze.
Aniuszu, dawaj, dawaj, dawaj. Rozpinaj tą piankę już! Tak jest, nie marnuj czasu!
Zawodnicy mieli do pokonania ponad 21 km. Jak widać, emocje sięgały zenitu.
Chyba jadą pierwsi.
Choć w zawodach wystartowały tylko dwie policjantki, nie dawały za wygraną.
Idziesz, dochodzisz do nich i siedzisz im na kółku.
Poziom jest co roku wysoki, ale jest to grupa 10 zawodników, która ściga się, a reszta są to policjanci, którzy na co dzień nie trenują aż tak mocno jak my. My jesteśmy zawodnikami, oni rekreacyjnie się w to bawią.
Już zaledwie po kilkunastu minutach najlepsi zawodnicy odstawiali swoje rowery i przechodzili do ostatniego etapu zawodów, biegu na 5800 metrów.
2,5 minuty przed ratuszu po pływaniu miałeś.
Startuję po raz trzeci, ale tak wysokiego poziomu jeszcze nie było.
Czyli trudna walka była.
Trudna i ciężka walka była.
Atmosfera podczas zawodów była naprawdę gorąca, jednak jak widać, zawodnicy własnymi sposobami umieli sobie z nią radzić. Choć rywalizacja była zacięta, najlepszy wynik wśród policjantów uzyskał Tomasz Moroz z Akademii Policyjnej z Lwowa. Pokonał on trasę triatlonu w godzinę 10 minut i 10 sekund.
Tak, bardzo się cieszę i bardzo dobrze byli zrobione zawody, dobra organizacja zawodów i
Ciężko było?
ciężko było na biegu. Bieg był, no, думał, że będzie mniejszy. No, okrążenie będzie krótsze, no bardzo długie było.
Drugie miejsce zajął natomiast Dariusz Olewiński z Komendy Miejskiej Policji w Toruniu. Ukończył on trasę z wynikiem zaledwie o 16 sekund gorszym od zwycięzcy.
Dobre miejsce, przygotowywałem się cały rok. Moi rywale, z którymi się ścigałem rok wcześniej, 2 lata wcześniej, byli za mną. Zawodnik z Ukrainy po raz pierwszy na naszych zawodach, no i wygrał, był lepszy.
Najlepszym policjantem z Wielkopolski okazał się Tomasz Szczyrba z KWP Poznań, a wśród pań triumfowała Wioleta Szczebak z KMP Łódź, która pokonała trasę w godzinę i 46 minut. Niestety w tym roku zabrakło na starcie policjantów z Ostrowa. Krzysztof Minta odniósł kontuzję kolana, a Rafał Benedykciński nie zdążył na czas przygotować się do zawodów. Miejmy nadzieję, że za rok sytuacja ta ulegnie zmianie i ostrowscy policjanci również pokażą, na co ich stać. Zacięta rywalizacja rozegrała się także pomiędzy zawodnikami Pucharu Polski w triatlonie. Udział w nim wzięło 68 miłośników tego sportu, którzy zjechali na zawody z całej Polski. Zawodnicy Pucharu mieli do pokonania tą samą trasę co policjanci.
Triathlon to jest wspaniała dyscyplina, czy to jest długi dystans, czy krótki, zabawa doskonała. Kocham triathlon. Startuję w wielobojach, ale w wieloboju się nie można tak zmęczyć. Startowałem tutaj trzeci raz. W zeszłym roku byłem szósty, no ale w tym roku wiadomo, Puchar Polski, zjechali młodzi zawodnicy, 20 lat młodsi, którzy ścigali się naprawdę na maksa. Po rowerze jeszcze było nieźle, no ale bieg mam kontuzję Achillesa, no i ograłem tych, których chciałem, wszystkich znajomych takich i to mnie bardzo satysfakcjonuje. Chociaż nie ukrywam, że bieg był po prostu rekreacyjny, spacer to był, nie? Podziwianie piasków i okolicy. Nie.
Jak wyglądały przygotowania?
No, przygotowania nie są zbyt szczególne, dlatego że ja praktycznie cały rok przygotowuję się pod wszystkie imprezy typu narty biegowe, wielobój, triatlony, także tylko ostatni BPS, bezpośrednie przygotowanie startowe, ostatnie 3 tygodnie zmiana trochę jest układ konkurencji pod pływanie i ewentualnie przejście z roweru pod bieg, ale generalnie no, trzeba trenować taką dyscyplinę cały rok, bo to nie jest tak jak niektórzy budzą się miesiąc wcześniej i zaczynają trenować. Nie, to nigdy się nie trafi z formą, bo poziom wytrzymałości ogólnej jest zbyt mały. Wytrzymałość specjalna, no trzeba zrobić ją na wytrzymałości ogólnej, także być trzeba sprawnym i aktywnie się ruszać cały, cały sezon.
W tym roku akurat, szczerze mówiąc, zbytnio nie trenowałem, ponieważ miałem maturę, egzaminy na studia, no i zbytnio nie było czasu na treningi, ale w wolnym czasie często wsiadałem na rower, biegałem, pływałem.
Bardzo ciężkie treningi, dużo samozaparcia, ale po prostu trzeba się wziąć w garść i ostro walczyć. No i przede wszystkim bieganie jeszcze, tak?
Walka o najlepszy wynik toczyła się do ostatnich metrów, jednak trasę triatlonu najszybciej, bo aż w godzinę 8 minut i 18 sekund pokonał Tomasz Gongola, zawodnik Olimpii Poznań.
No, zwycięstwo w Pucharze Polski zawsze cieszy. Nie jest to moje pierwsze zwycięstwo w Pucharze Polski, ale bardzo lubię tu startować, ponieważ drugi raz tu startowałem, drugi raz wygrałem. Bardzo dobrze mi się jechało na rowerze z Bogdanem Sondlem, współpraca się super układała. Zapewniłem już sobie taką przewagę, że na biegu mogłem już kontrolować.
Po pływaniu pan nie prowadził?
Nie, po pływaniu trzecie miejsce. Jednak jak ktoś trenuje pływanie, a dwóch zawodników, którzy wyszli przede mną, trenowało pływanie wiele lat, to jednak jest zupełnie inny poziom. Ale bardzo się cieszę, mocno popłynąłem. To są zawodnicy, którzy pływają bardzo dobrze.
A jak wyglądały pańskie przygotowania do zawodów?
Ja już się przygotowuję do zawodu wiele lat. Od wielu lat się ścigam. Przygotowanie do zawodu to ostatnie 3-4 dni. Taki kilka treningów lżejszych, żeby tak zwana noga podawała i tyle.
Drugie miejsce zajął Maciej Brum, zawodnik AZS Poznań, z wynikiem 1 godziny i 8 minut.
Mój kolega Tomasz Gongola bardzo dobrze wypadł. <clears throat> Nasi rywale niestety są na obozie, tak naprawdę kadra narodowa na obozie w Szklarskiej Porębie, także zabrakło tego smaczku ścigania na najwyższym poziomie. Natomiast pozostali zawodnicy poza kadrą i poza tymi najlepszymi, bo tak prawdę powiedziawszy w Polsce jest może 10 równych zawodników, <clears throat> a reszta po prostu odstaje bardzo. Jest bardzo duża przepaść. To widać już po wyjściu z wody. Praktycznie pierwsza grupa już nie ma szans nigdzie jej dogonić.
Jako trzeci przekroczył metę Robert Stępniak.
Prawie startuję w każdych zawodach, a to jest takie moje przetarcie przed takim długim triatlonem, który startuję w sobotę we Francji, w Ironmanie. <clears throat> 180 na rowerze, 42 biegu i 3800 w wodzie.
Trzecie miejsce to jest znakomity wynik, jak panu się biegło?
Dla mnie tak, biegło mi się znakomicie, najgorsze moje jest pływanie, ale biegło mi się naprawdę znakomicie. W bieganiu wszystko nadrobiłem i dzięki temu bieganiu właśnie jest na podium.
Słaba płeć również spisała się na medal. Najlepsza z pań Anna Grzesiak trasę zawodów pokonała w godzinę i 20 minut.
Cieszę się bardzo, chociaż było naprawdę bardzo ciężko. Nie trenowałam dość długi okres czasu, więc jestem zadowolona.
Jaki etap był najtrudniejszy dla pani?
Bieg zdecydowanie.
A jak wyglądały przygotowania?
Powiem szczerze, że w ogóle się nie przygotowywałam, tylko się uczyłam. Zbliża się koniec roku, więc trochę trzeba oceny nadrobić.
Organizatorem tegorocznych zawodów był Terenowy Zarząd Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Policjantów przy Komendzie Powiatowej Policji w Ostrowie. Tegoroczne zawody zaskoczyły wszystkich zarówno pod względem dobrego przygotowania organizacyjnego, jak i poziomem zawodników, który był na miarę zawodów międzynarodowych.
No, w tym roku po raz pierwszy to weszliśmy w sumie rowerami na szosę, z uwagi na to, że przeprowadzany jest Puchar Polski, a Puchar Polski wymaga to właśnie, że kolarze muszą poruszać się rowerami kolarskimi. No, poziom po prostu taki oceniam, że po prostu z roku na rok ta impreza osiąga większe sukcesy, czasy są coraz lepsze. Także mi się wydaje, że im jeszcze kilka lat upłynie, to będzie impreza rzeczywiście z prawdziwego zdarzenia, tak jak sobie to wszyscy życzyliby.
Ja pierwszy raz w ogóle startowałem 3 lata temu. To jest ogromny postęp, ogromna <clears throat> różnica. Jest lepiej zorganizowane. Kiedyś to było z handicapem, musieliśmy płynąć na basenie. Na jeziorze jest zupełnie inne zawody, <clears throat> bo jest wszystko po kolei. Można się wykazać w 100% jako triatlonista. Jeżeli chodzi o trasę rowerową, mówiono, że jest trudna trasa. Nie jest trudna trasa, wystarczy być dobrze technicznie, mieć opanowane zakręty. Zamknięta przede wszystkim, ruch zamknięty to jest super i <clears throat> bieg rewelacja.
Pierwszy raz były zawody zorganizowane, no widziałem lepiej zorganizowane zamieszki niż te zawody. W drugie były zdecydowanie lepsze. Trzecie już powiedziałem, że jeszcze 3 lata i będzie można Mistrzostwa Europy tu rozegrać i chyba się nie myliłem, bo ten poziom, który tutaj jest, pomiar chipowy, dokładny pomiar czasu, idealnie oznaczona trasa, doskonale przygotowana, zabezpieczona. Można tylko sobie chwalić zawody w kraju, to jest czołówka zawodów w kraju pod względem przygotowywania.
W zeszłym roku wygrał. No i on tutaj już dyskutował wielce, co to za rozmowa jałowa, miękna rozmowa taka. Biegacie sobie robicie.